No, jeszcze tam się musi dotknąć.
Podaj dalej.
No, to ja przekazuję uścisk w prawą stronę. Proszę, żeby każdy poczuł uścisk swojego kolegi, swojego partnera. Jeszcze raz?
Jeszcze jeden.
Uściskajmy z prawej strony, niech to pozdrowienie przejdzie przez cały łańcuch.
Gdzie idzie?
Polska będzie wolna.
Jutro o 21 przed sądem.
Spotykamy się.
Spotykamy się.
Jutro o 21 przed Sądem Okręgowym i Rejonowym. Dziękujemy.